Od pierwszych dni na korytarzach naszej szkoły mamy okazję poznawać świat medyczny z praktycznej strony. Pod okiem specjalistów poznajemy specyfikę naszego przyszłego zawodu i podnosimy swoje kompetencje. Razem tworzymy zgrany zespół i jeden organizm w dążeniu do poznawania tajników zawodu. Nasze osiągnięcia pozwalają odczuwać nam ogromną satysfakcję z pracy na rzecz przyszłych pacjentów.
W Szkole Zdrowia Publicznego stawiamy na kształcenie praktyczne w warunkach symulowanych i w bezpośrednim kontakcie z pacjentem. Każdego dnia napotykamy na wyzwania zawodowe i uczymy naszych studentów podejmowania działań na ich miarę. Dostosowujemy również programy kształcenia do zmieniającego się rynku pracy, tak aby absolwenci opuszczali mury uczelni z właściwymi kwalifikacjami.
Stojąc przed kolejnym etapem mojego życia, jakim było podjęcie pracy, czułem się pewnie. Czas spędzony na naszej uczelni pozwolił mi w pełni zrozumieć istotę profesji i dał świadectwo dobrego przygotowania. Podjęcie pracy wbrew pozorom nie stało się końcem moich studenckich przygód, a dalszą drogą rozwoju, przez którą idę wspólnie ze wspaniałymi ludźmi, których tutaj poznałem. Ty również możesz to osiągnąć.